Słuchajcie, witam Was w poniedziałek, po weekendzie. Nie wiem, który dzisiaj mamy, szóstego kwietnia. Cały czas stoimy na autohof, na autohofie, na truckstopie Mer, na granicy Belgii z Holandią. I mamy godzinę trzynastą, wciąż brak ładunku, więc wykorzystałem sobie chwilę. Poszedłem na małe zakupy, kupiłem taką naklejkę pamiątkową, dwa odświeżacze, które już u mnie wiszą, bo bardzo mi się podoba ten zapach, naklejeczkę V osiem. Właściwie to dwie naklejeczki takie, ale już sobie jedną nakleiłem. Także mamy teraz Sprintera V osiem. No i co? Czekamy na ładunek. Ja już załadowany. Wyjechałem sobie tutaj na drogę, na parking i czekam za potwierdzeniem, że już mogę jechać. Czy się towar zgadza i w ogóle. Mam załadowaną jedną paletę, na której są dwie beczki. Podobno y, to nie jest A D R, ale no nie wiem. Dziwnie to wygląda. <laughs> W każdym bądź razie mamy do przejechania sześćset dwadzieścia kilometrów. Mm. Jedzie to do miejscowości Strullendorf. Nie pamiętam blisko czego to jest, ale fajnie. Wyjazd z Holandii do Niemiec, czyli jutro pewnie przerzucik, środa przerzucik po Niemczech i czwartek pewnie załadunek do Polski z, z rozładunkiem w piątek. To by był idealny scenariusz. Tak wygląda sytuacja. Wagowo to tam mam czterysta czterdzieści kilogramów, także nie ma tragedii. No i nic. Czekamy za, za zielonym światłem. Szybki update. pięćset pięćdziesiąt kilometrów do celu. To co najgorsze już minąłem, bo minąłem Antwerpię. Na ringu oczywiście standardowo korek jak cholera. Chyba odstałem z godzinę łącznie. Także godzinę jestem w plecki, ale to nic nie szkodzi. Już mamy to za sobą. No i lecimy. Stóweczka na tempomacie. Elegancko. Tu już jest fajna droga. Nie ma korków. Zobaczymy. Mam tam dwieście pięćdziesiąt kilometrów do Autohofa w Niemczech. Się zatrzymiemy po drodze, wykąpię się. Elegancko. Tutaj w sobotę na weekendzie brałem pysz-, prysznic polowy, bo było cieplutko. I akurat miejsce mi pozwalało na to, żeby wziąć prysznic polowy. Także tak to wygląda.
Szybki szawerek. Takie warunki. I lecimy w traskę. No i wystartowaliśmy po prysznicu. Jeszcze mam dwieście siedemdziesiąt kilometrów do celu. Godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia pięć. Tak na drugą w nocy dolecę i rano zrzutka. I kolejny dzień. Wtoreczek jutro. Coraz bliżej domu. Witam we wtorkowy poranek. O, rozładowałem rano. Zajechałem na miejsce o drugiej w nocy. Podjechałem pod firmę i wychodzi ochroniarz. Zawołał mnie. Mówi, dawaj, otworzę ci ten parking, se staniesz na parkingu. Mówię, elegancko. No i stanąłem sobie tam, spałem pod firmą. Rano zrzuciłem. Fajnie, bo pierwszy byłem. Malutka firma. I co? Potem pojechałem sobie na zakupy. Zrobiłem sobie już ostatnie zakupy w tej trasie. Niestety musiałem. Nie byłem z tego zadowolony za bardzo, bo wiadomo, że tu jest drożej. Ale no cóż, no musiałem, żebym miał jedzenie. Także mam to ogarnięte. Oraz, oraz co? Zatankowałem samochód. Także jestem gotowy już do jazdy. Teraz tylko sobie zjem śniadanko i tyle. Lecimy na załadunek na lotnisko do Norymbergi, do Ryanair Engineering i zabieramy stamtąd pewnie paletkę jakąś albo skrzyneczkę, nie wiem. Waga sto kilo do lotniska yy, Frankfurt Hachen, coś takiego. To nie jest te lotnisko yy, główne Frankfurt nad Menem, Ten Cargo Sud, tylko jakiś tam pod Frankfurtem widziałem. Tak na szybko patrzyłem, nawet nie, dobrze nie spojrzałem. W każdym bądź razie no szesnasta trzydzieści dopiero jest, nie? I dopiero dostałem robotę. Nie lubię tak, bo cały dzień człowiek, człowiek siedzi, nie wie co robić, yy, nie wie czy robić sobie jedzenie, czy nie, bo to wiadomo jak to jest. Zazwyczaj jak się człowiek rozłoży z gazówką i tak dalej, zacznie robić jedzenie, to, to nagle dzwoni majster z robotą, nie? Także na głodnego do dwudziestej pierwszej zrzutka. Miejmy nadzieję, że zajedziemy szybciej i że wszystko przebiegnie pomyślnie. No ale też najważniejsze, że jest zlecenie i nie, a, a nie stoimy, nie? Także lecimy. C M R-a wypisana. Ja już jestem, gdzie miałem przyjechać, tor jeden. Oj. I czekam. Dwie paczki po cztery kilo mają być. No, tak więc dwie paczuszki. Lecimy. Opsa. Jedziemy. Dwie paczuszki. Dokumenty są. Let, let's go. Tak nienawidzę za wywrotką jechać. Kamienie z tej, z tych opon, kurde, się sypią. Ogólnie mam tu taki dokument, nie mogę chyba tego pokazywać. Ale to jedzie z Ryanaira do, do Ryanaira. No i dwie takie małe te pudełeczki, dwa takie małe pudełeczka dziesięć tysięcy euro, nie? <laughs> Bo, bo to jest faktura. Także masakra. Drogo, drogo. sto pięćdziesiąt pięć kilometrów do celu. Piękna pogoda. piętnaście i pół stopnia. O, i fajrancik na dzisiaj będzie. Fajnie, że zrzutka jest jeszcze dziś, ponieważ poprzedniej, z wczoraj na dziś się nie wyspałem zbytnio, no bo tam ile spałem, może pięć godzin. Więc dzisiaj sobie odeśpię elegancko, po rozładunku, prosto na parking. Jedzonko jakieś zrobić, coś i, i do spanka.
Ja już po rozładunku nie musiałem nawet wjeżdżać na teren, <laughs> nie musiałem nawet wjeżdżać na teren y, lotniska. Y, wyszedł do mnie gościu przed bramę, zabrał dwie, te dwie paczuszki, podpisał dokumenty i tutaj dwa kilometry od lotniska jest Aral. Poszedłem na stację się zapytać, czy mogę sobie stanąć. Nie ma problemu. I tyle w dniu dzisiejszym. Wtoreczek tak się skończył. Mm, tyle w temacie. Witam w środowy poranek. W sumie już nie taki poranek, bo zaraz będzie południe. Mamy godzinę jedenastą. I tak, miałem już dzisiaj nic nie nagrywać do filmu, ale zapomniałem, że tam w komentarzach pewnej osobie napisałem, że wspomnę o plusach i minusach tej pracy. No więc tak, z plusów to nie widzę żadnych. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Plusem na pewno jest to, że można pozwiedzać. Można pozwiedzać naprawdę różne zakątki Europy i świata, jeśli ktoś by znalazł firmę, firmę, która jeździ, jeździ na szersze horyzonty, że tak powiem. Na pewno zwiedzanie. Druga sprawa z pozytywów, komfort psychiczny. <laughs> Tutaj trzeba zaznaczyć, że nie w każdej firmie tak jest, ale w tej, w której ja pracuję, naprawdę jest komfort psychiczny. Nie mam, nie ma żadnego mobbingu, ani nic z tych rzeczy, nie ma żadnego zakompleksionego brygadzisty nade mną. Także robię po prostu swoje, mam przydzielone zlecenie na dany dzień, muszę je wykonać i, i tyle, tak. Z, tyle tak naprawdę z moich obowiązków. No oprócz, oprócz tego wiadomo, że jeszcze muszę zadbać o auto, ponieważ ja mam je cały czas przy sobie. Nie zjeżdża auto na bazę, także ja muszę doglądać tutaj wszystkiego. Yy, oczywiście serwisy są wykonywane normalnie w serwisie, tak? Nie serwisuję sam pod domem. Ale no, muszę się tym autem po prostu opiekować i jeżeli coś się z tym autem dzieje, to muszę to zgłaszać.
Także no, komfort psychiczny jest naprawdę na wysokim poziomie, także to koniecznie trzeba wliczyć do tych najważniejszych pozytywów. Co dalej? No, zarobki. Zarobki na pewno są większe niż najniższa krajowa i to dwukrotnie, tak? No, oczywiście w zależności ile w tej trasie siedzimy. No, jeżeli, jeżeli siedzimy krótko w tej trasie, no to wiadomo, że zarobimy mało, tak? A jeżeli siedzimy cały miesiąc, no to zarobimy dużo. A wiadomo, że nie idzie się do takiej pracy po to, żeby sobie bimbać, tak? I żeby sobie pracować dwa tygodnie i dwa tygodnie mm, siedzieć w domu na przykład. No bo na busie to absolutnie się nie, nie kalkuluje taki system. Ale jeśli, tak, tak jak wspomniałem, pracuje się te minimum dwadzieścia dni w miesiącu, to naprawdę można godne wynagrodzenie zarobić, tak? Głównie polecałbym tę pracę dla osób młodych, tak? Dla osób młodych, świeżo po szkole, którzy chcą sobie szybko zapracować na swój pierwszy samochód na przykład, jakiś fajniejszy, albo dla ludzi, którzy po prostu chcą uzbierać jakąś, szybko jakiś kapitał na otworzenie jakiegoś własnego biznesu. Dla takich ludzi bym polecał tę pracę, dla ludzi, którzy też się fascynują dziedziną transportu, którzy w przyszłości chcą na przykład być kierowcą ciężarówki, to to jest też fajna opcja, żeby sobie zapracować na, na prawo jazdy na kategorię C oraz C E, żeby też nabrać doświadczenia z tym transportem, żeby zobaczyć co, gdzie, jak na tym dzikim zachodzie. To jest fajna właśnie alternatywa, żeby zacząć po prostu swoją przygodę. Dlaczego dla osób młodych? No też jeżeli nie jesteś związany z jakąś osobą, z jakąś kobietą, to tym bardziej polecałbym ci posmakować tego zawodu, bo naprawdę pracując na miejscu, na produkcji na przykład lub na magazynie, no nie jesteś w stanie po prostu zwiedzić tylu krajów yy, i zobaczyć tyle pięknych rzeczy, poznać tylu ludzi, tyle kultur. Yy, nie jesteś w stanie tego zrobić pracując na miejscu. I owszem, Pracując tutaj, yy, w tej pracy, ominą cię pewne rzeczy, ominą cię, yy, ominie cię na pewno wiele wyjść ze znajomymi, tak? Ominie cię spędzanie na przykład czasu z rodziną. Yy, to już wchodzimy w kwestię minusów tej pracy, tak? Natomiast uważam, że w momencie, gdy jeszcze nie założyłeś swojej rodziny, nie prowadzisz jakiegoś tam y, wspólnego życia z drugą osobą, to myślę, że jak najbardziej warto mimo wszystko się poświęcić, ponieważ wiele korzyści z tej pracy wynika mimo wszystko. Tak jak mówię, no naj, najbar- najważniejsze rzeczy to jest te y, zwiedzanie, poznawanie świata. A jeśli chodzi o komfort życia w takim aucie, no to no dobrze, no jest, jest, jest to specyficzny rodzaj życia, tak? Bo jest tutaj naprawdę ciasno w tym aucie. Ale jeśli trafisz na fajną firmę, to będziesz miał po prostu zapewniony komfort tej pracy. Tutaj no łóżko jest, lodówka jest, wszystko co potrzebne tak naprawdę jest w tym aucie, a infrastruktura drogowa jest już tak przystosowana, że prysznic naprawdę możesz brać codziennie. Yy, Fakt faktem trzeba zapłacić za ten prysznic, ale no w lato na przykład nie ma problemu, żeby się wyposażyć w prysznic polowy, tak jak ja na przykład to robię i po prostu żyć jak w kamperze, tak? Brać prysznic polowy. Da się naprawdę żyć. Trzeba to traktować jako przygodę, jako lekcję życia i jeżeli ktoś po prostu chce, to będzie żył godnie w tej trasie. Bo jeżeli ktoś jest nygusem śmierdzącym, yy, który nie chce o siebie zadbać, no to wtedy najczęściej tacy ludzie właśnie narzekają na tę pracę. Także myślę, że już poruszyłem takie podstawowe kwestie tego wszystkiego. Nie mam więcej nic do dodania. Sami ocencie, czy ta praca byłaby dla was i dajcie znać w komentarzu. Pozdro!